Cześć, z tej strony Tomek Jankowski z AB Innovation Designer. Dzisiaj zabieram Was na nasze stoisko na targach EuroGastro 2023 w Nadarzynie koło Warszawy. AB Innovation Designer to marka należąca do największego polskiego dystrybutora. Dzięki nam z łatwością dopasujecie rozwiązania IT do swoich firm, dzięki czemu macie pewność, że to rozwiązanie, które wybierzecie wspólnie z nami, z naszymi partnerami, spełni Wasze oczekiwania. I jeszcze jedno, wybierając rozwiązania z nami, macie możliwość przetestowania ich na żywo jeszcze przed zakupem. I dzisiaj chcę Wam pokazać wspólnie z naszymi partnerami kilka takich przykładów.
EuroGastro 2023. Ja nazywam się Marcin Rojek.
Mariusz Kolanko, cześć.
Jesteśmy założycielami firmy byteLAKE. Tworzymy produkty oparte na algorytmach sztucznej inteligencji. W kontekście dzisiejszej konferencji dla branży horeca automatyzujemy i optymalizujemy proces płatności i obsługi klienta.
Zapraszamy na EuroGastro do Nadarzyna.
Na stanowisku, które przygotowaliśmy razem z naszym partnerem AB Innovation Designer, prezentujemy Cognitive Services dla restauracji.
Tak, w tym konkretnym przypadku mamy tutaj automatyzację płatności. Umieszczamy sobie dowolnie produkty na tacce. O, jeszcze jakiegoś steka sobie umieśćmy. I teraz dokonujemy automatycznej rozpoznania produktów na tacce. Mamy proces wykryty w tle. Teraz do finalizacji transakcji bierzemy make the payment. I to wszystko.
Nasze Cognitive Services dla restauracji jest dostępne w ramach pakietu Simpra i rekomendowaną platformą sprzętową jest komputer SE50 od Lenovo.
Cześć, z tej strony Szymon Myślak, firma Morele Business. Razem z AB Innovation Designer oraz firmą Logitech przygotowaliśmy na dzisiejsze targi mobilny zestaw do wideokonferencji dedykowany do restauracji oraz hoteli. Tak naprawdę mamy tutaj sprzęt Logitecha, jest to zestaw Rally Bar połączony z etapem, dzięki któremu tak naprawdę jednym kliknięciem dołączamy do wideokonferencji. Zapraszamy do testów, widzimy tu również Tomka machającego, jesteśmy wszyscy. Zapraszamy do testów na nasze stanowisko, o którym wspomniał Tomek. Znajdziecie nas na Eurogastro Evencie w Nadarzynie.